Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj jest pierwszy pełen dzień naszego wyjazdu. Muszę Wam powiedzieć, że spało mi się naprawdę bardzo dobrze. Tylko w nocy się, nie wiem dlaczego, odkryłam i było mi strasznie zimno, więc zaraz zrobiłam się w koc w taki mały kokon, potem jeszcze okryłam się kołdrą i zasnęłam. Ale muszę Wam powiedzieć, że to są strasznie dziwne podusz-, poszywki do poduszki. Moje włosy dzisiaj wyglądały tragicznie i wiecie, one nie były ani naelektryzowane, ani właśnie przytłuszczone, nie, tylko one były dziwne i nie mogłam w ogóle dzisiaj dojść do ładu właśnie z włosami, dlatego też fryzurka na opaskę, a po drugie ja też planowałam, że na wyjeździe będę się czesać w ten sposób, bo jest mi dużo wygodniej i też nie będę się cały czas stresować, że gdzieś mi się ta fryzura zepsuje. Mimo wszystko, jak zobaczyłam siebie rano, to było takie, o Boże, jak ja wyglądam. Miałam dzisiaj nakładać podkład, ale stwierdziłam, że jest tak piękna pogoda, że szkoda mi marnować, wiecie, te dni. Pójdę się opalać, więc mam nałożony krem z filtrem i pójdę po prostu bez podkładu, mam tylko trochę korektora i pudru, żeby jakoś przed wami tutaj wyglądać. Ja się obudziłam około godziny dziewiątej, ale tak do dziesiątej poleżałam, ogarnęłam się. Teraz już jesteśmy po śniadanku, więc za chwilę pewnie wyjdę z domku i pokażę wam trochę terenu tutaj w koło. Może uda się też później pójść nad jezioro. Znając życie, pewnie dzisiejszy film będzie bardzo krótki, bo stawiamy głównie na odpoczynek. Mimo wszystko postaram się gdzieś tam ciekawy content dla was nagrać i mam tutaj ze sobą plecaczek, nie wiem, czy to zobaczycie. I niby fajnie, niby mały, lekki plecaczek, ale ja napakowałam tam tyle rzeczy, że mam problem, żeby go podnieść, ale to będzie dobre ćwiczenie. Nawet się właśnie do mojego fizjoterapeuty śmiałam, że to będzie kilka dni odpoczynku, bo nie biorę gumy. On powiedział, że nie ma problemu, że dwa trzy dni odpoczynku od ćwiczeń nic nie zrobi, ale jak patrzę na ciężkość tego plecaka, to wiecie co? Jednak będę miała coś dźwigać, więc raczej takiego odpoczynku nie będzie. Dobra, uciekamy na dwór, więc odezwę się do was gdzieś tam z terenu. Mamy tutaj przepiękną pogodę, jest tak ciepło, że zobaczcie, jestem na samej sukience. Siedzimy sobie teraz wokół ogniska, gadamy i muszę wam powiedzieć, że jest tutaj tak sielsko, tak przyjemnie. Ptaszki przepięknie śpiewają, więc idealne miejsce na odpoczynek. Pewnie niedługo już będziemy robić coś sobie na obiad, ale oczywiście wszystkim wam będę mówić na bieżąco. Oczywiście moje małe studio nagrań się przydało, bo tutaj nie za bardzo jest gdzie postawić kamerę, więc cieszę się, że wzięłam selfie stick. Nie wiem, czy ten drugi do relacji będę wykorzystywać, zobaczymy. I muszę wam powiedzieć, że ten odpoczynek był mi potrzebny. Nie dość, że się wyspałam, to teraz taki totalny chill out I powerbank się sprawdza, bo już mi się telefon rozładował. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że na transmisji danych strasznie szybko schodzi bateria. I kurczę, jak normalnie mi starczała bateria na dwa dni, tak tutaj po półtorej dnia już padła, więc cieszę się, że mam właśnie powerbank. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale mam go włożone tutaj z boku wózka i się ładuje, bo mam wbudowany kabelek właśnie do podłączenia telefonu, ale on jest króciutki, więc muszę trzymać przy sobie. I nawet, nawet nie wzięłam butów, słuchajcie, bo jestem na samych grubszych rajstopach, bo tak szybko wychodziliśmy z domku, że zapomniałam zabrać, a jest tak ciepło, że nawet ich nie potrzebuję. Wiadomo, że wieczorem sobie wrzucę adidasy i właśnie miałam taką rozkminę i chyba zacznę nosić jednak do sukienek adidasy. Co prawda to w pierwszym momencie jest taki lekki wstyd, co najmniej tak mi się wydawało, ale teraz jest taka moda, że totalnie na chillu, ale mam nadzieję, że to się sprawdzi, że nie będzie to super głupio wyglądać.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. Mm, the stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for some time. Time has gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight.
Jest chwilę po godzinie szesnastej, właśnie wróciliśmy z długiego spaceru i ja teraz siedzę sobie na dworze przy ławeczce, za mną jest nasz domek i za chwilkę też właśnie dostanę tutaj ciepłą herbatę i muszę wam powiedzieć, że jest tak ciepło, jeszcze tutaj pomiędzy domkami jest taki w miarę chłodek, ale jak wyszliśmy tam na polanę, to było tak gorąco, że dziewczyny się rozbierały z bluz, naprawdę szło się na krótkim rękawku i było okej. I mam nadzieję, że wyszły fajne przebitki, bo ja wiem, że ta kamera ma stabilizację, ma gimbal, ale kurczę, tam były takie wertepy, więc mam nadzieję, że udało mi się coś fajnego nagrać. I mieliśmy taki bardzo długi, fajny spacer i tutaj jest bardzo dziko, ale jak mogliście zobaczyć na nagraniu, bardzo urokliwie. Naprawdę zachwycaliśmy się widokami i ta wyspa jest taka dość dobrze zachowana i jedyne, nad czym się zastanawialiśmy, to to, że mogłaby być troszeczkę lepiej droga zrobiona. I broń Boże, tutaj nikt nie mówi o asfalcie, bo tutaj ma być blisko natury i tak dalej, ale wiecie, chociaż ładnie wyrównana i utwardzona, I też jest problem, że tam jest tylko droga wyjeżdżona przez samochody i cały czas ktoś jeździł, a że byliśmy z dzieciakami, to trzeba było uważać, wiecie, żeby nie wpadł pod samochód, ale tak ogólnie to naprawdę było przepięknie i muszę przyznać, że chyba był mi potrzebny taki wyjazd, bo dosłownie nie robimy nic. Ja wiem, jak to zabrzmi i czasami mam problem, żeby wam to powiedzieć, ale w sumie jesteśmy na urlopie. Naprawdę zjedliśmy śniadanie, poszliśmy sobie właśnie w te rejony grilla, siedzieliśmy, gadaliśmy, coś sobie zjedliśmy trochę mięska z grilla, poszliśmy na spacer, teraz ja sobie tutaj siedzę przy domku i wiecie, jest totalna chillówka i naprawdę przepiękna pogoda. Ja już czuję, że wypiję ciepłej herbaty i pójdę do toalety, się przebiorę, znaczy muszę ubrać buty, tak, bo ja dalej jestem bez butów i może sobie sweter wezmę właśnie na plecy, bo zaczyna tutaj taki chłodny wiatr wiać, ale jest naprawdę cudownie. Mieliśmy tutaj taki mały problem porankowy, bo niestety niektórzy się lekko pochorowali i nie, no, niestety mają wirusa, więc kilka osób nam tutaj z ekipy odpadło, więc ranek był trochę nerwowy, ale teraz jest naprawdę super i muszę powiedzieć wam też taką ciekawostkę, że tutaj ze znajomi przywieźli rodzinę z Ukrainy, ponieważ też właśnie użyczyli im swojego domu, właśnie przygarnęli osoby, które potrzebowały pomocy w tej trudnej sytuacji i właśnie jest z nami jedna ukraińska rodzina i to są naprawdę wspaniali ludzie, słuchajcie. Nie chcę tutaj mówić imion, bo wydaje mi się, że to nie zbyt stosowne, ale to jest po prostu tak fajna rodzina i tak fajni ludzie.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye.
Jest chwilę po godzinie dziewiętnastej i zależało mi, żeby wam pokazać, jak jest fajnie jasno. Teraz to jest bardzo dziwna konstrukcja, bo mam was na selfie sticku, ale mam opartego stół. Chciałam postawić kamerkę typowo na stole, ale kurczę, jest krzywa. Ja siedzę jakieś dwadzieścia metrów od znajomych, ponieważ y, nie chciałam im przeszkadzać, oni sobie tam piją, gadają, wiecie, spędzają razem czas, a ja wskoczyłam w ten sweterek y, właśnie z H and M-u. Jest taki przyjemny i taki cozy, że naprawdę aż, aż miło się nim opatulić, y, więc wow. Jeżeli chodzi o jakąś dziwną plamkę, jeżeli będzie widać, to niestety piłam i się śmiałam i się zalałam herbatą, więc nie zwracajmy proszę na to uwagi. Dajcie znać, czy na wyjazdach też tak macie, że zawsze się czymś wybrudzicie i trzeba każde rzeczy <laughs> dawać do prania. Po drugie, ja też zawsze uważam, że jak się jest właśnie w takim lesie, wiecie, na domkach, to jednak warto zawsze te ubrania sobie przeprać i potem Są świeże i przyjemne. Dzisiaj mamy naprawdę taki lazy day, wiecie, odpoczywamy, spędzamy czas, gadamy, śmiejemy się. Odkryłam w ogóle świetną perełkę. Te bruschetta, którą kupiłam w Lidlu, którą wam pokazywałam wczoraj, jest przepyszna i w dodatku jest wege. Nawet nie o tym nie wiedziałam, tam nie ma takiego typowego chyba sera, więc tylko musi być substytut wtedy, jeżeli jest wege. Właśnie mnie tak oświeciło i naprawdę jest przepyszna, wszystkim smakowała, więc na pewno będzie do kupienia na następny raz. I nie wiem, czy to będzie widać, <laughs> ale z tyłu mam piwko zero. Na razie jestem na zdrówkach. Wieczorem na pewno sobie coś wypiję, ale zawsze mam to z tyłu głowy, że po alkoholu nie lubię nagrywać, więc to jest niestety troszkę taki mały minus.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment.
Witam się z wami wieczorem. Nie będę was oszukiwać, że jest jakaś północ, bo nie jest. Jest około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści, ale jestem już tak zmęczona. Nie wiem czym. W sumie jestem zmęczona odpoczynkiem. Brzmi to świetnie, ale chyba nadmiar świeżego powietrza i to, że mamy tutaj taką ciszę, taki relaks, nigdzie się nie śpieszymy i tak naprawdę cały dzień przepływał tak leniwie, sprawił, że cały ten stres i cała praca ze mnie zeszły i w efekcie czuję się wykończoną. Jako że mam możliwość położyć się szybciej, to oczywiście z tej możliwości skorzystam. Dlatego pomyślałam, że po prostu teraz zakończę vloga, od razu się zmyję, przybieram w piżamę i idę do łóżka. Mam nadzieję, że taki totalnie chilloutowy film Wam się spodobał i mam nadzieję, że oddam ten sielski klimat w tym filmie i też mam ogromną nadzieję, że ten film nie będzie miał osiem minut, ale wyobraźcie sobie, że nie zawsze mam ochotę wyciągać kamerę, ja zawsze mam ochotę nagrywać, jeszcze przebitki się spoko nagrywa, ale czasami nawet nie ma o czym mówić, bo wiecie, wy sobie odpoczywacie, chillujecie i nie ma tutaj jakichś akcji, jakichś tematów, jakichś fajnych, ekscytujących rzeczy, ale mam nadzieję, że to będzie się troszeczkę więcej działo, może też będziemy lepsze, ciekawsze rzeczy robili, chociaż tutaj za bardzo nie ma co <laughs> robić, tutaj jest tylko jezioro, las, wiecie, i te klimaty, ale mam nadzieję, że filmy Wam się spodobają. Z tego miejsca dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję wszystkim moim patronom oraz wspierającym. Jeżeli ktoś chce dołączyć, to link do Patronite'a macie na dole, a y, oczywiście przycisk wesprzyj też również jest uruchomiony, więc jeżeli ktoś chce mnie wspierać, to będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Dziękuję też wszystkim, którzy oglądają moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Nagrywanie dla Was to czysta przyjemność. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.